Proszę teraz o zabranie głosu posła do Parlamentu Europejskiego, prezesa Zarządu Wojewódzkiego PSL w Poznaniu, pana Andrzeja Grzyba.
Wielce Szanowni Państwo, wszyscy zgromadzeni w tym miejscu refleksji, miejscu pamięci, które jednoczy tak wielu ludzi. Przed chwilą wyszliśmy z kolegiaty średzkiej, gdzie intencją naszą było podziękowanie Bogu za wszystkich tych, którzy wzięli udział w wojnie obronnej 1920 roku. Teraz przyszliśmy tutaj na to miejsce, które dla wszystkich mieszkańców Środy i ziemi średzkiej jest miejscem szczególnej pamięci, bo tutaj są powstańcy, tutaj wśród nich jest ich duchowy przywódca, ówczesny proboszcz, który poprowadził ich do powstania. To są ci ludzie, którzy później również znaleźli się wśród żołnierzy wojny 1920 roku.
Przychodzimy, aby uczcić ich pamięć w sposób symboliczny za wszystkich Wielkopolan tutaj w Środzie. Taką wytworzyliśmy tradycję. Chcemy serdecznie podziękować panu burmistrzowi i Radzie Miejskiej Środy, staroście oraz Radzie Powiatu, wszystkim społecznikom, którzy reprezentują właśnie ziemię średzką, że te uroczystości upamiętniające święto Cudu nad Wisłą, które my również dopowiadamy, jest świętem czynu chłopskiego, tychże chłopskich synów żołnierzy z tamtego czasu. Że ono zostało połączone i że dzisiaj wspólnie pokłonimy się, składając kwiaty przed tym szczególnym miejscem dla ziemi średzkiej pamięci. Chciałbym serdecznie podziękować wszystkim pocztom sztandarowym, organizacjom, które te poczty sztandarowe dzisiaj wystawiły, za obecność, wszystkim tym, którzy reprezentują szczególnie organizacje cechowe, brackie, organizacje i stowarzyszenia społeczne. I tu pozwólcie Państwo, że wymienię imię Pani Marii, która jest przecież prezesem Stowarzyszenia Żołnierzy Powstania Wielkopolskiego, a która zachorowała. Nie może być tutaj z nami, że przekażemy jej tutaj symboliczne życzenia dobrego zdrowia, bo ona jest tą osobą, która symbolizuje waszą pamięć o Powstaniu Wielkopolskim i o jego żołnierzach. Dziękuję również orkiestrze, dziękuję wszystkim służbom miejskim, które przygotowały od strony organizacyjnej, wspólnie również z zarządem miejskim i zarządem powiatowym. I tutaj na ręce prezesa Piotra Kasprzaka, prezesa zarządu powiatowego PSL. W imieniu wielkopolskich ludowców wszystkim Wam serdecznie dziękuję i mówię Bóg zapłać za tę wspólnotę spotkania. Za chwilę pewnie złożymy kwiaty i pokłonimy się przed tymi, którzy tutaj znaleźli swoje miejsce wiecznego spoczynku. Życzmy sobie, abyśmy mogli za rok ponownie się tutaj spotkać. Dziękuję za uwagę.
Dziękuję za te piękne słowa, panie pośle. Proszę teraz o zabranie głosu burmistrza miasta Środa Wielkopolska, pana Wojciecha Ziętkowskiego.
Panie pośle, panowie marszałkowie, panie starosto, panie burmistrzu, panie przewodniczący, wszyscy tak licznie zgromadzeni w tym wyjątkowym, szczególnym, pięknym sierpniowym dniu na kwaterze powstańców na cmentarzu średzkim. To my po 93 latach mamy dzisiaj ogromną radość, zaszczyt i honor dziękować tym, którzy tu, nieopodal, obok nas spoczywają. Bo właśnie kilkuset Średzian, można powiedzieć z biegu, z marszu wtedy, 93 lata temu, poszło na ratunek ojczyźnie. Zaledwie półtora roku po tym, jak tak dzielnie Wielkopolanie z karabinami w ręku powiedzieli: chcemy, ażeby Wielkopolska była Polska. Wielkopolska, żeby była Polska. I nie minęło kilkanaście miesięcy i ze wschodu, tak jak powiedział ksiądz Małuszek, nadchodził Armagedon. Jeszcze wtedy może nie do końca sobie zdawaliśmy z tego sprawę, co oznacza komunizm, co oznacza Armia Czerwona. Wtedy jeszcze niezwyciężona. Ale to my, to nasi ojcowie, nasi dziadowie powiedzieli: wara, wara od naszych wartości, od Polski, od krzyża. Stanęliśmy i zwyciężyliśmy i dlatego to dzisiaj jest wielkie, radosne święto, ponieważ w dziejach Rzeczpospolitej tak mało mamy okazji, przykładów do świętowania zwycięstw, a to zwycięstwo było wiekopomne. To cały świat i cała Europa wtedy była pełna podziwu. Zaledwie kilka miesięcy od odrodzenia się państwowości polskiej byliśmy w stanie tak silnie przeciwstawić się tak potężnej nawałnicy. To Gloria Victoribus. Tak rzadko można powiedzieć, że stawiamy pomniki zwycięzcom. Bardzo często, co ważne, upamiętniamy tragedie, pogromy i ofiary, a tak mało się skupiamy na tych, którzy oddali krew, oddali życie, ale przynieśli nam zwycięstwo. Te krzyże tutaj są krzyżami zwycięstwa. Oni się Dopominają, walczyli i pokazali, że tracąc życie, walcząc, można osiągnąć zwycięstwo. To było coś niesamowitego. Co prawda tylko na dwadzieścia kilka lat zatrzymano komunizm u bram Polski, ale było to niesamowicie ważne, bo kto wie, gdyby wtedy się nie udało, czy nie byłoby tak jak na rubieżach Rzeczypospolitej w krajach byłego Związku Sowieckiego. Myślę, że te 25 lat miało ogromny wpływ na to, co przeżywamy również dzisiaj. Także dziękujemy im te krzyże, które prowadziły ich modlitwę w tym pięknym, wspaniałym dniu, kiedy skierowujemy swoje wzrok, swoje myśli do niepokalanej Maryi i jej owocu jej łona, krzyż. Krzyż to nie jest symbol przegranej, to nie jest symbol wycofania się, ale symbol zwycięstwa. To właśnie wtedy Polacy, kochający swoją tradycję, swoją wiarę, przywiązanie do ziemi ojców, powiedzieli tak, krzyż zwycięży, krzyż jest z nami, Bóg jest z nami, Chrystus jest z nami. I wtedy Maryja również była z nami. To były przepiękne chwile, myślę, że euforia tej wiktorii, która wtedy była, może nam się dzisiaj troszeczkę udzielić. Życzę to wszystkim, ponieważ naprawdę to nasi ojcowie, nasi dziadowie, walcząc o swoje matki, swoje siostry, dokonali pięknego cudu pod egidą Najświętszej Maryi Panny. Niech to piękne święto, zwycięstwo nad najbardziej zbrodniczym ustrojem, najbardziej zabójczym, który wyrywał nie tylko serca, ale duszę ludzkim istotom, niech będzie takim dobrym prognostykiem na najbliższe, na dziesiątki i setki lat dla niezależnej Polski. I tak jak jeszcze raz odwołam się do słów księdza proboszcza, który w pięknym Słowie Bożym dzisiaj się do nas zwracał, żebyśmy ten komunizm, ten bolszewizm kulturowy byli w stanie powstrzymać, bo on jest również niebezpieczny. Taki jest ubrany w kolorowe piórka, słodki, piękny i pachnący, ale pod tą skorupką tego bolszewizmu kulturowego jest, proszę Państwa, naprawdę trup. Nie dajmy się nabierać, walczmy w tych właśnie podstawowych wartościach, jakim jest wiara, jakim jest szacunek do życia człowieka, do tradycyjnych wartości, do rodziny i również patriotyzm.
Odsądzany od czci i wiary, jest ogromną wartością. I my, Polacy, tak przykro, tak boleśnie doświadczeni przez wieki, musimy mieć tego pełną świadomość. Nie chodzi o nienawiść do ludzi, którzy mają inne poglądy, ale chodzi o to, ażeby te podstawowe wartości chronić, bo one mogą dać nam szansę, dadzą nam szansę w połączeniu z wiarą, z miłością do ludzi, do Boga, wspaniałą przyszłość, czego wszystkim z całego serca życzę, a dzisiaj również życzę Wam pięknego, wspaniałego świętowania właśnie tego święta zwycięstwa nad bolszewizmem. Wszystkiego dobrego.
Wojewódzki PSL. Gmina Środa Wielkopolska. Zarząd Województwa Wielkopolskiego. Powiat Średzki. Zarząd Miejsko-Gminny PSL w Środzie Wielkopolskiej. Stowarzyszenie Krajowe Forum Kobiet Oddział Wielkopolski. Stowarzyszenie Rodzin Powstańców Wielkopolskich. Cech Rzemiosł Różnych w Środzie Wielkopolskiej.
Zawsze dla Średzian. Służby mundurowe. Towarzystwo Średzkich Amazonek. Zarząd Powiatowy PSL. Zarząd Gminy PSL Dominowo. Zarząd Powiatowy PSL Słupce. Zarząd Powiatowy PSL w Jarocinie. Wodociągi Średzkie. Ogólnopolski Związek Żołnierzy Batalionów Chłopskich, Zarząd Okręgu Poznań i Towarzystwo Przyjaciół w Środzie Wielkopolskiej. Zespół Szkół Rolniczych i Gimnazjum nr 3. Liceum Ogólnokształcące w Środzie Wielkopolskiej.
Platforma Obywatelska i Stowarzyszenie Młodzi Demokraci. Średzkie Prawo i Sprawiedliwość. Spółka Środa 21. Zarząd Powiatowy PSL w Lesznie. Zarząd Powiatowy PSL w Kole. Solidarność Średzka. Szkoła Podstawowa nr 2 w Środzie Wielkopolskiej. Gimnazjum nr 1 w Środzie Wielkopolskiej. Stowarzyszenie Motocyklistów Etyliniarze. Średzkie Towarzystwo Kulturalne. Kurkowe Bractwo Strzeleckie.